Shalom i dzień dobry, i dzień dobry, pozdrawiam z Jerozolimy. <clears throat> Chciałbym dzisiaj porozmawiać o jednym człowieku, który zawsze dla mnie był wielką inspiracją, ze względu na to, że jestem jego potomkiem, a mianowicie Aharon, pierwszy kapłan, brat Mojżesza, <clears throat> Aharon HaKohen. Bo w tym tygodniu czytamy w synagodze Paraszat Acharei Mot, która, która się znajduje w Księdze Kapłańskiej, zaczyna się z szesnastego rozdziału i właśnie początek jest tak troszeczkę dziwny. Pierwszy werset rozdziału szesnastego: i Hashem rzekł do Mojżesza po śmierci dwóch synów Aharona. I to daje naszej parszy jej imię, bo parasza się nazywa acharei mot, czyli po śmierci. No i w zasadzie rzeczy, zaczynając y, analizę tej parszy, no to to jest bardzo dziwne imię. Imię parszy jest po śmierci. Y, skoro werset mówi, że, że Hashem rzekł do Mojżesza po śmierci dwóch synów Aharona. No i powstaje pytanie, po pierwsze, dlaczego takie, taka dziwna nazwa, ale jeszcze bardziej, no jeśli czytamy Księgę Kapłańską, to czytamy o śmierci Nadaw i Awihu, czyli dwóch ze synów Aharona. Oni umarli w dziesiątym rozdziale Księgi Kapłańskiej, czyli jakieś trzy parszy temu. A teraz nasza parsza, czyli trzy tygodnie później oraz sześć rozdziałów później, nagle do tego nawiązuje, mówiąc, że Hashem rzekł do Mojżesza po śmierci dwóch synów Aharona. To znaczy jest opowieść o dwóch synów Aharona, potem jest przerwa sześć rozdziałów albo trzy parszy i potem znowu Tora z jakiegoś powodu nawiązuje do tego ponownie. No i pytanie powstaje, dlaczego? Żeby zrozumieć dlaczego, no zobaczmy dalej w naszej parszy, czyli w Paraszat Acharei Mot. W naszej parszy Tora bardzo, bardzo krótko się odnosi do tego faktu, że, no, że, że dwóch ze synów Aharona zmarli i raczej początek naszej parszy, albo ta, można powiedzieć, ta główna opowieść naszej parszy jest ta opowieść o dwóch kozłów. Jeden ko- kozioł do Hashem i drugi do Azazel. Jeden z tych bardzo dziwnych paraszot, kiedy kapłan robi ceremonię, tam gdzie on rzuca losem, dwa losy, jeden los, jeden pójdzie, jedno zwierzę idzie do ofiary do Hashem, a drugie idzie do Azazel. Powstaje oczywiście pytanie, co to jest Azazel, kto to jest Azazel i o co w ogóle chodzi. Dlaczego wysyłamy do tego ofiary?
To najpierw poprawmy jeden podstawowy fakt, albo ustalmy jeden podstawowy fakt. Tylko jeden, i tylko jedna ofiara tutaj istnieje, to jest ta, która zostaje ofiarona do Hashem. Drugi kozioł, on nie jest ofiarowany do Azazel, on jest wyprowadzony na pustynię i jest zrzucony z jednej góry. I nasi rabini w Talmudzie, w traktacie Juma, pokazali na to, zwracali naszą uwagę na to, że Azazel, słowo Azaz oznacza coś, co jest bardzo, jakby to powiedzieć po polsku, po angielsku powiedziałbym rough albo rugged, czyli coś, co jest, um, nie wiem czy ciężkie, może nie ciężkie, ale e, takie no, e, e, przeciwieństwo do tego, co, co jest e, e, miłe, łagodne, e, delikatne, przeciwieństwo do tego. E, a El to oznacza siła, więc, e, więc Azazel, e, można powiedzieć, oznacza e, albo konotuje do, do, do tej no, niemile, niemiłej, e, ciężkiej e, pustyni. I, i to wzgórze na tę pustynię, w tej pustyni, na które e, ten kozioł jest, jest prowadzony, z którego on jest e, zrzucony. E, I więc Talmud twierdzi, że Azazel jest po prostu miejsce, czyli że się jedne, tego jednego kozła zostaje ofiarą do Hashem, to jest w, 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 jomu, w domu, jo, w, przepraszam, w dniu Jom Kippur, czyli w najświętszym dni, w najbardziej świętym dni, dniu roku, kapłan Kohen, tak, robi tą ceremonię, w której jeden kozioł idzie jako ofiara do Hashema, a drugi kozioł jest wzięty na pustyni i tam zrzucony z tej góry i, i oczywiście um, on, czyli ten kozioł, umiera z tego od razu, bo to było takie porządne, porządna góra i, i, no i, i ta pustynia tam jest na tyle niełagodnie, niemile, niemiłe, że, że, że tam, gdzie on pada, też kamienie, no krótko mówiąc, krótko mówiąc, od razu, od razu umiera. I nasi rabini w Talmudzie powiedzieli po prostu, że Azazel to jest to, jest to miejsce tam, z którego się tego kozła rzucało. Arabowie dzisiaj mają jakąś tradycję o jakie, jaka góra specyficznie to była. Czy oni mają rację, czy nie, to ja nie wiem, ale czy tak, czy inaczej, to jest to, co mówi Talmud. Ramban, Nachmanides, jeden wielki rabin, kabalista, komentator Tory z trzynastego wieku, Powiedział albo odkrył nam jeden z, jedną, można powiedzieć, jedną wiedzę kabalistyczną, jedną wiedzę głębszą, a mianowicie, że Azazel jest jakiś demona, jakiś demon, który, który rządzi na pustyni. I więc w pewnym sensie ta, to jest jakby niby, można, można myśleć, że to jest ofiara do tego demonu, ale, ale właśnie tutaj trzeba zwrócić uwagę na to, że to nie jest ofiara. To znaczy mówi nam Ramban, że, czyli Nachmanides, że Żydzi tamtych czasów mieli, no jakby to powiedzieć, skłonienie, tak jak zresztą wszyscy naokoło nich, różne ludy, mieli skłonienie um, czcić różnych aniołów albo demonów. E, można powiedzieć, że uważali albo czuli, że to jest łatwiej, e, e, że jest, że tak powiem, że anioł albo demon jest, jest bardziej do, dostępny w pewnym sensie niż, niż Bóg, który jest wszechmocny i, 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 no, i poza, poza, poza wszystkim, tak? Bóg jest poza przestrzeniem, poza czasem, ciężko do, do niego się odnieść. Uważali i niby łatwiej do aniołów czy do demonów i dlatego mieli skłonienie, żeby to robić i to oczywiście było grzechem, to było czegoś złego. I tutaj w najświętszym dniu roku, w Jom Kippur, to właśnie było ważne, tak nam tłumaczy Ramban, było ważne, żeby ludzie rozróżnili, że są tutaj dwa kozły. Jeden idzie do Hashem i on będzie ofiarą. Ten, który idzie do Azazel, on nie idzie na ofiarę. Na niego położył kapłan swoje ręce i przyznał wszystkie grzechy narodu, niby metaforycznie nałożył na tego kozła wszystkie grzechy narodu i potem ten kozioł był pro, pro, prowadzony na pustynię i umarł, e, powiedzmy, e, e, no, e, nie, miał niemiłą śmierć. E, Na ile kozioł rozumie, co, co mu będzie, e, to nie wiadomo, ale ja co najmniej nie wiem. No ale oczywiście każdy człowiek, który miał, który wiedział, co będzie z tym kozłem, miał czuć, że no, jeśli ja będę czcił Azazela, różne inne siły i władze, czy obojętnie, czy to anioły, czy demony, czy to, co to by nie było oprócz Hashem, to ja jestem ten kozłem. Ja jestem ten kozioł i, i, taka, i takie coś może na mnie czekać. Więc to w pewnym sensie zastrasza człowieka. Jak również Talmud nam opowiada, że Nie tylko był ten człowiek, który prowadził kozła do tej, do te, na te wzgórze i stamtąd go popchnął i, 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 no i zrzucił. Również po drodze stali ludzie, stali ludzie wśród, jakby to powiedzieć, wśród eminentnych ludzi narodu i oni widzieli tego kozła po drodze. I oczywiście no, można wychodzić z założenia, że oni, że to na nich miał jakiś wpływ, no bo ponieważ e, wiedzą do kogo, znaczy do czego ten kozioł idzie, e, to miejmy nadzieję, co najmniej była intencja w tym, żeby oni, e, żeby to na nich zrobiło wrażenie. I oczywiście jeśli mówi się zawsze, że wszystko pochodzi z góry, w sensie, że jeśli eminentni ludzie narodu się zastraszą przeci- przeciwko grzechu, bo, bo zobaczą ten kozioł, to oni mogą wpłynąć, albo oni raczej wpłyną na, na ludzie, na resztę narodu, która jest mniej eminentna. Taka co najmniej, można powiedzieć, jest zmysł tego. Ale wraca, wracając do tego, no bo nasze pierwsze pytanie było, dlaczego parasza się nazywa po śmierci, dlaczego ona nawiązuje do, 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 do śmierci Nadav i Awihu, dwóch ze synów Aharona, co, co w ogóle to ma do rzeczy? To zobaczmy przez moment, jak Tora opisuje reakcję Aharona, czyli ojca ich, do śmierci jego dwóch synów. On miał jeszcze parę, ale dwóch z jego synów. To stoi, Tora, Tora mówi Wajidom Aharon. I to jest pytanie, co to oznacza Wajidom Aharon. To może z jednej strony oznaczać, że on stał cicho, że on był cichy. Również może to oznaczać, że on się ściszył. Rabbi Hirsch, Rabbi Shimshon Rafael Hirsch, dziewiętnastowieczny wielki rabin, nam pokazuje, że są tutaj dwa korzenie językowe w hebrajskim, które mogą być związani, każdy z nich może być związany, związany do tego słowa Waidom, czyli to, co Aharon zrobił, kiedy się dowiedział, że jego synowie zmarli jako konsekwencja ich grzechu. Albo może to, albo może to być nawiązane do, do korzeniu dom. I dom oznacza być cicho. Po prostu być cicho. Albo może być nawiązane do korzeni domem, czyli się ściszyć.
A tutaj jaka jest różnica? No, różnica będzie wytłumaczenie, co zrobił Aharon w tym momencie, kiedy jego, kiedy, no, kiedy się dowiedział, że, że jego synowie, albo raczej co zrobił, kiedy Mojżesz mu powiedział to, co się wydarzyło jego synów, jaki był jego synom, jakie był jego, jaka była jego reakcja. To są ci komentatorzy, którzy twierdzą, że jego reakcja, on miał na tyle ufność do tego, że wszystko, co Hashem robi, jest dla dobra, wszystko, każdy sąd od Hashem jest sądem sprawiedliwym, że są ci, którzy twierdzą, że Aharon nawet nigdy nie zapłakał. Jego własne synowie, największa tragedia, która, broń Boże, może tra- trafić człowieka, trafić człowiekowi, że jego dzieci giną, broń Boże, to to trafiło Aharonowi, a on miał taką ufność do Hashem, że nawet, nawet nie zapłakał, nawet nie, nie, nie miał żadną emocjonalną reakcję, tylko tą reakcję wajidom, cichą, że on zaakceptował w pełni, że to jest to, co Hashem chce, więc to jest to, co ma się wydarzyć. To jest to, co jest najlepsze w tej sytuacji, pomimo to, że to jest dla mnie bardzo bolesne. Ale jeśli przyjmiemy, że korzeń jest domem, czyli ściszyć się, i tak Ramban przy okazji widzi to, że jeden z komentatorów, no, mówiliśmy o nim, trzynastowieczny komentator Tory, który mówi, że Aaron, kiedy widział, że jego synowie umarli, zginęli, kara od Hashem, to on najpierw płakał i krzyczał, tak jak, tak jak każdy człowiek, a potem, kiedy Mojżesz mu powiedział, że słuchaj, Hashem, zosta- jego imię zostało uświęcone poprzez tego i tak dalej, to wtedy Aharon się ściszył. To znaczy, że on najpierw płakał, najpierw reagował tak jak normalny człowiek, a potem się, się ściszył. I tutaj, tutaj wydaje mi się, że, że zbliżamy się do zbliżamy się do zrozumienia połączenie między tej opowieści o reakcji Aharona do śmierci swoich dwóch synów, do tej opowieści, która Tora tutaj opowiada o tego kozła do Azazela. Każdy musi sam zdecydować, czy, czy on, no, sam zdecydować, w sensie każdy powinien sam studiować Torę i sam wyrobić sobie tą wiedzę, aby potrafić zrozumieć I mieć opinię, prawdziwą opinię, czy, czy Wajdom Aharon, czy reakcja Aharona, czy to raczej należy do korzenia dom, czyli że on był cały czas cichy, cichy, czy, czy to należy do korzenia domem, czyli on, że on się ściszył. I więc jako konsekwencją tego zrozumieć, co Tora mówi o Aharona, to znaczy albo on był jako nadludzki człowiek w pewnym sensie, tak, że taka tragedia mu się trafiła, a, a on potrafił swoją ufnością nawet nie zareagować, albo on jest troszeczkę bardziej ludzki i on reagował i on płakał i tak dalej, ale w pewnym momencie, kiedy Mojżesz do niego powiedział, to wtedy on potrafił się ściszyć, potrafił się uspokoić, co, co również jest oczywiście bardzo, bardzo wielkie wezwanie, ale, ale jest bardziej, można powiedzieć, jego reakcja jest bardziej ludzka. Tak samo ci ludzie, którzy widzą, kiedy ten kozioł jest prowadzony do Azazel, i mówię zwłaszcza ci eminentni wśród narodu, którzy widzieli tego kozła po, po drodze, już po tej ceremonii, kiedy kapłan nałożył niby na tego kozła wszystkie grzechy narodu, ci, którzy widzieli, kiedy ten kozioł idzie na to wzgórze, z którego on będzie, z którego on będzie rzucony i on, on zginie, ci ludzie też, tak? Być może oni płakali, być może oni byli pod, pod, pod emocjonalnym wrażeniem wielkim, albo być może oni zrozumieli, że Hashem tak nakazał i to Hashem nakazał również, jaki, jaki kozioł będzie do niego, a jaki kozioł będzie nie do niego, tak? Bo to był los, zdecydowanie losem. I skoro Hashem tak powiedział, skoro Hashem tak nakazał, no to, to musimy wyrazić pełną ufność, a nie, a nie płakać i krzyczeć. I oczywiście to jest to przesłanie, które nadal jest bardzo, bardzo relevantne, które nadal się bardzo odnosi do, do, nas, do naszych czasów, do każdego z nas, że owszem, z jednej strony y, modlimy się, aby Hashem dał nam jak najmniej te ciężkie wezwania, jak najmniej, że tak powiem, bił nam po głowie, ale również modlimy się, że no, y, albo wiemy, że jeśli On nam daje czegoś ciężkiego, albo no wszystkim się wydarza czegoś ciężkiego, więc kiedy nam się czegoś ciężkiego wydarza, no to modlimy się, że będziemy wtedy być, będziemy wtedy wystarczająco silni, aby zrozumieć, że to jest okazja. Kiedy coś ciężkiego się wydarza, to to jest okazja, żeby wyrazić, że ma się prawdziwą ufność do Hashem. Dziękuję bardzo i Shabbat Shalom i pozdrowienia z Jerozolimy.